Cześć, witajcie. W tym nagraniu pokażę Wam, jak super sprawdza się BRODAIndexTool w prognozowaniu punktów zwrotnych. I tutaj aktualny przykład. Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. No i e, zobaczmy, jak to funkcjonuje. Wykres Nasdaq, wykres godzinowy. I tak, mamy wyznaczony tutaj punkt A, który jest w odległości od punktu zero, pięć, pięć świeczek. Wpisujemy sobie piąteczkę i następnie zaczynamy szukać, zaczynamy szukać punktu B i dalej wyznaczony zostanie nam punkt C. Tutaj będziemy iść sobie po tych szczytach. Tu mamy punkt, mamy szósteczkę. Wpisujemy sobie szósteczkę. I to jest nasz punkt B. A punkt C jest na trzynastce wyznaczony. Gdzie jest trzynastka? Tu jest. Czyli kolejny szczyt. Teraz sobie ten z kolei szczyt trzynastkę weźmiemy jako punkt B. Bierzemy sobie trzynastkę tutaj, czyli przesuwamy się. To jest nasz punkt B, a punkt C wyszedł dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy tu mamy. Pięknie, fajny punkt zwrotny. <clears throat> Teraz możemy z kolei znowu wziąć dwadzieścia trzy jako punkt, bo on jest tutaj ewidentnie skrajny, jako punkt zwrotny. Tutaj sobie wpiszę, czyli to mój punkt B będzie, a punkt C wychodzi trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, ok, no gdzieś tutaj. To taka dość ciekawa świeca. E, dość ciekawa świeca, e, taka jakby dzieląca to e, na, na, na pół. Ale e, pójdźmy, skoro te szczyty nam się tutaj sprawdzały, to idziemy do kolejnego, czyli do tego e, i, i patrzymy, jak to wygląda. dwadzieścia pięć. Wpisujemy sobie dwadzieścia pięć i to jest trzydzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć nam wypada tutaj. No zobaczcie, taka ewidentna świeca znacząca, wybijająca z jednej i z drugiej strony, więc jak najbardziej fajne miejsce. I teraz to, co wczoraj zostało, było rozgrywane i zobaczcie, ja tutaj sfokusowałem się na tą świecę, że tu jest taki długi wyjazd, dwadzieścia dziewięć, podstawmy sobie i czyli to punkt B i punkt C nam wychodzi na czterdzieści pięć, czyli tutaj. No i to, no i to też było, jak widać, odzwierciedlenie, też bardzo długa świeca. Ale chciałem Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, przez, bo co, co potem zrobił wykres? Wykres jeszcze wszystkich wybił tutaj, kto, kto myślał o, o tylko o sellu, to jeszcze podjechał do góry i dopiero zrobił ten zjazd na dół. I zobaczcie, jak to się wszystko pięknie spina. Przesuwam sobie B na tutaj, na skrajny punkt, czyli tu wpisuję trzydziestkę, no i trzydziestka i punkt C idealnie czterdzieści sześć wypada tutaj. No, perfekcyjnie to zadziałało, czyli te punkty zero i A są bardzo dobrze wy-, wyznaczone tutaj. Teraz zobaczmy, co jeszcze tutaj się dzieje. To weźmy ten skrajny, skoro tu po szczytach szliśmy, to tutaj, no co prawda to jest takie przełamanie i wszystkie, wszystkie te dołki zostały zjedzone, ale sprawdźmy sobie. Weźmy teraz ten trzydzieści dziewięć jako, jako C, jako B i czyli tu sobie wpiszemy trzydzieści dziewięć i wypada nam aktualna sytuacja tutaj pięćdziesiąt dziewięć tutaj jest. No, to jest taka świeca, wiadomo, niezdecydowania, bo tutaj jest ta szpulka taka dość malutka i wszystko zostało wciągnięte z jednej i z drugiej strony. Tak to wygląda. No słuchajcie, no działa to perfekcyjnie pod warunkiem, że się dobrze wyznaczy te punkty A i zero. I to jest, to jest najtrudniejsze, żeby je znaleźć. I teraz e, dokładam kolejną cegiełkę do nauki BRODAIndexTool, mianowicie e, ja Ja, tak jak zauważycie już na którymś przykładzie, staram się znaleźć w pierwszej kolejności niekoniecznie takie skrajne bardzo punkty, że tutaj powiedzmy jest A, a zero jest gdzieś tutaj. Tylko w pierwszej kolejności staram się znaleźć punkty po jakimś zdecydowanym ruchu, najbliższe punkty, czyli sprawdzałem sobie punkt po pierwsze ten, jak i ten punkt. I to jest taka podpowiedź, że w pierwszej kolejności szukajcie punktów najbliższych do sprawdzenia. Oczywiście mówimy o tutaj w tym wypadku o, o mniejszych interwałach, o, o H jeden tutaj mamy. Dzięki serdeczne, na razie.